A w ogóle priorytetem jest to, żeby jak największą grupę uczniów po prostu geografią zainteresować.
I my potem narzekamy, że młodzież nie potrafi uchwycić i stworzyć logicznego wywodu uporządkowanego, no ale trudno stworzyć logiczny, uporządkowany wywód, jeśli się jest ciągle atakowanym różnymi bodźcami.
Więc jak połączyć tą teorię, praktykę z wyćwiczeniem pewnych umiejętności, żeby nie było takiego poczucia no, źle spełnionego <laughs> obowiązku.
Staram się odpowiedzieć już na pytanie, po co się w ogóle tego uczę, pani profesor? Po co mi to jest ta matematyka, do czego ona mi jest potrzebna?
W dzisiejszych czasach jednak mamy to pokolenie obrazkowe, więc na pewno od tej cyfrowych metod nie uciekniemy, ale jeżeli to połączymy razem z tą tradycyjną metodą, myślę, że to jest jak najbardziej korzystne.
Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Bolesława Prusa w Siedlcach, w którym właśnie się znajdujemy, obchodzi w tym roku swój jubileusz stulecia istnienia. Kalendarz imprez w związku z tym jest wyjątkowo bogaty, ale pani dyrektor Anita Woźnica zgodziła się porozmawiać z nami na temat wyzwań, które stoją przed współczesną szkołą średnią. Mam nadzieję, że uda się również porozmawiać z nauczycielami poszczególnych przedmiotów, ale też z uczniami. Zapraszam Państwa serdecznie na to spotkanie. Pani dyrektor, przede wszystkim bardzo dziękujemy za możliwość porozmawiania z Panią, ale też z nauczycielami, z uczniami. Pytanie też do nauczyciela, bo wiele doświadczeń też pracy nauczycielskiej, ale teraz też do dyrektora placówki. Jak się zmieniła szkoła na przestrzeni tych ostatnich lat? Bo dużo się wydarzyło i na pewno to wpłynęło na to, jak funkcjonują w tym momencie szkoły średnie.
Ja bym z jednej strony odpowiedziała, że zmieniła się niewiele. Z drugiej strony są takie obszary, w których ta zmiana jest istotna. Na pewno oswoiliśmy technologię informatyczną, korzystamy my jako nauczyciele w dużo większym stopniu, ale od tej strony nie jest to być może jakaś radykalna rewolucja, której bym oczekiwała. Jeżeli zaś chodzi o uczniów, to w większości, w całej swojej masie, ja naprawdę nie dostrzegam jakichś radykalnych zmian. Za to na pewno ta przerwa, ta, ten szczególny czas odbił się i to odbił się negatywnie na pewnej grupie uczniów. Uczniów z problemami emocjonalnymi, uczniów, którzy troszeczkę trudniej zawsze odnajdowali się w takiej normalnej edukacji. No i ja mam wrażenie, że niektórzy z nich się pogubili i bardzo trudno nam jest do y, takiej normalności y, tutaj wrócić.
Mhm. No właśnie trochę, trochę przechodząc czy pogłębiając temat uczniów, bo no, wspomniała Pani, czas pandemii na pewno wyrządził duże szkody bardzo wielu z nich. Jacy są dzisiejsi uczniowie też pod kątem pracy, bo y, mieliśmy okazję swego czasu rozmawiać też o tym, że tak naprawdę te tradycyjne metody paradoksalnie w tym momencie y, też są, stają się czasami czymś atrakcyjnym.
Ja myślę, że one są nie tylko atrakcyjne, ale one są konieczne. A uczniowie jacy są? Są przynajmniej w mojej szkole. Ja mogę mówić o mojej szkole. Są z jednej strony szalenie kreatywni, otwarci, potrzebujący wyznań, wyzwań, wręcz szukający jakichś takich nietypowych, nietuzinkowych rozwiązań, czy się do nich po prostu garnący, jeżeli my im coś takiego oferujemy. A z drugiej strony jest też grupa e, takich e, mocno zagubionych, e, w, czasami można powiedzieć przemęczonych, e, czasami nie potrafiących racjonalnie sobie poradzić, mówiących często o tym, że mają nadmiar e, obowiązków. I tak naprawdę oni się jeszcze różnią na różnych etapach e, nauczania. E, my jako szkoła średnia ciągle przyzwyczajamy się do uczniów w klasach e, pierwszych. Przez kilka lat, kiedy funkcjonowało gimnazjum, myśmy właściwie dostawali już w dużej mierze ukształtowanych i w miarę dojrzałych młodych ludzi. W tej chwili wróciliśmy do uczenia no, kogoś, kogo byśmy nazwali dziećmi. Zwłaszcza w tym roku, kiedy pojawiły się pierwsze klasy, kiedy pojawiły się dzieciaki, które weszły do szkół mając sześć lat, a często jak mam to w klasie, w której teraz uczę pierwszej, są to dzieci jeszcze z końca kalendarza, czyli urodzone w grudniu, więc tak na dobrą sprawę z naszej tutaj belferskiej perspektywy dzieci. Ich się uczy zupełnie inaczej, to są zupełnie inne problemy. W, w klasie trzeciej, z kolei czwartej mamy już często bardzo zmotywowanych, bardzo dobrze wiedzących, czego chcą, dokąd dążą i często potrafiących pracować już zupełnie samodzielnie uczniów. Zapraszam Państwa do zetknięcia się z żywiołem, jakim jest szkoła. Mam nadzieję, że uda się Wam namówić, przekonać do rozmowy uczniów, nauczycieli i że te rozmowy doprowadzą do czegoś naprawdę dobrego, wartościowego dla nas jako nauczycieli, uczniów, dla Państwa jako wydawnictwa. Idziemy.
Działam w harcerstwie, tak? Pomaga mi to w samorozwoju oraz czuję pewną satysfakcję, bo pomagam też innym.
Poza szkołą przede wszystkim moją pasją jest elektryka i elektronika.
Interesuję się też polityką, więc myślę, że to też y, może mieć jakiś wpływ w tym, że lubię się odzywać, lubię się udzielać.
E, otóż moją supermocą jest na pewno organizacja, także jakby no, dużo motywacji, jeżeli już sobie ustalę cel, to do niego dążę. E, jestem, powiedziałabym, że też jestem osobą kreatywną.
Ja uważam, że moją supermocą jest umiejętność komunikowania się z ludźmi i to, że potrafię się z każdym dogadać.
Mnie najbardziej interesują, dlatego mam nadzieję, że jestem w tym najlepsza, ludzie, odczytywanie ich emocji, jakieś takie psychologiczne części nauki i przez to też przemawianie i prezentowanie różnych rzeczy.
Z ręką na sercu, ile czasu poświęcasz na naukę?
E, w ogóle. No w ogóle. Tak, tak z ręką na sercu to w ogóle. Znaczy zdarza się, zdarza się przede wszystkim do rozszerzeń, czyli matematyka, informatyka, ale tylko przed sprawdzianami.
Staram się na ten moment jeszcze bardzo dużo się nie uczyć, więc to jest pewnie około półtorej godziny, godzina dziennie, gdzie ten cały czas jest przede wszystkim spędzony na maturze.
Raczej codziennie wracam do domu i staram się jakoś tak powtarzać materiał, ewentualnie przygotowywać się właśnie do matury czy do sprawdzianów.
Ja też bardzo dużo, codziennie po kilka godzin, teraz w klasie maturalnej. Oprócz tego materiału, który musimy realizować z lekcji na lekcję, dochodzi też przygotowywanie się do matury, więc naprawdę tego czasu poświęconego na naukę jest bardzo dużo.
E, jakby ja się powiedzmy, że uczę jakby w dwóch kierunkach, ponieważ ja osobiście zamierzam też iść na A S P i jakby też jakby ta nauka się po prostu przeplata z moimi hobby. I jakby o ile przykład dużo się uczę historii czy tam polskiego, no to, to też dużo rysuję.
Na co dzień pracuje Pani jako nauczyciel geografii, też wicedyrektor. I teraz są te dwa podejścia, przynajmniej z mojej perspektywy, szerokie, czyli realizowanie wszystkiego, co jest potrzebne do matury, czy, czy bardziej jednak podstawa programowa jest pewną wytyczną tylko, którą pani, której Pani się trzyma.
W mojej pracy często uczę w klasach, które są klasami z rozszerzoną geografią. W związku z tym oczywiście podstawa programowa jest tutaj w pewien sposób bazą, bo ja ją muszę zrealizować. Natomiast matura, ona od pewnego czasu pokrywa się z tą podstawą programową, natomiast zwracam uwagę na to, żeby uczniowie radzili sobie z zadaniami czy w ogóle problemami W sposób taki globalny, powiedzmy. Czyli czasami odchodzę od rzeczy, które uważam za zbyt małostkowe w podstawie programowej na rzecz tych, które powinnam wykształcić szczególnie dobrze, patrząc na, też na wymagania maturalne. A w ogóle priorytetem jest to, żeby jak największą grupę uczniów po prostu geografią zainteresować.
Dobrze, to właśnie przechodząc trochę na uczniów, albo z jakich materiałów najchętniej korzystają w trakcie lekcji geografii?
Uczniowie, w ogóle taka ciekawostka, uczniowie przestali prowadzić zeszyty w dużym stopniu, piszą rzeczy w tabletach i generalnie poszukują rzeczy, które automatycznie się w tych tabletach będą załączały. W związku z tym często korzystamy z interaktywnych atlasów, korzystamy z Google Earth Pro na przykład, aplikacji, która pozwala nam się w zasadzie online znaleźć w dowolnym miejscu na Ziemi. Natomiast niechętnie korzystają z takich form pracy, które są już powiedzmy standardowe i korzystaliśmy z tego dawno, czy jakieś mapy mentalne, czy rybie szkielety, czy tego typu rzeczy. Nudzi ich to. Natomiast powinno się trochę rzeczy ruszać, powinien być głos. No i przede wszystkim zauważyłam, że muszą to być też nie takie proste rzeczy, tylko takie, które będą jeszcze, jeszcze inspirowały ich do tego, żeby myśleć. Są po prostu nauczeni pracować nad problemami, a nie nad odtwarzaniem wiedzy.
No właśnie, a tak kończąc ten wątek uczniów pracy takiej codziennej, trochę Pani o tym wspomniała. Jakie wsparcie, jakie narzędzia przydałyby się w takiej codziennej pracy zarówno Pani, jak i uczniom?
Ja osobiście oczekiwałabym narzędzi w formie, powiedzmy, fotografii, które byłyby dostępne gratis, tak? Bo żebym mogła korzystać z nich oczywiście na lekcji. Filmy, wywiady na tych filmach, czy jakieś reportaże, żeby one nie były takie realizowane kilka lat wcześniej, dlatego że jednak świat jest bardzo dynamiczny i potrzebujemy rzeczy, które są aktualne. Myślę, że atlasy, mapy interaktywne, dostęp do wszelkiego rodzaju aplikacji, w których mogłabym obserwować zjawiska, robić też powiedzmy symulację tego, co by było, gdyby. Młodzież natomiast, dzisiejsza młodzież jest rzeczywiście specyficzna, dlatego że to już jest pokolenie, które przede wszystkim, jak wszyscy wiemy, jest urodzone w świecie internetu, a to są też ludzie, którzy bardzo dużo podróżują. Obawiam się, żebym znalazła takich uczniów, którzy widzieli więcej świata niż ja, <laughs> ale dogonię ich. Natomiast też jakby z racji tego, że dużo widzą, to ja wieloma rzeczami nie mogę też ich zaskoczyć, więc oczekiwałam po prostu bardzo oryginalnych rzeczy.
Super, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję przede wszystkim za, za możliwość porozmawiania. Mam przed sobą zespół humanistów, przede wszystkim polonistów, ale też historyk. Właśnie przedmioty humanistyczne na pewno mają swoją specyfikę. Chciałbym oczywiście dotknąć tej rzeczywistości szkolnej, czyli realizacji podstaw programowych, tego, w jaki sposób Państwo pracują tak na co dzień, narzędzi, które są wykorzystywane przez Państwa w pracy na języku polskim czy na historii.
Ja myślę, że pandemia dużo zmieniła i otworzyła nas na cyfryzację, także takiego przedmiotu jak język polski. W związku z powyższym coraz więcej narzędzi wiąże się z przedstawianiem języka polskiego nie tylko na kartach książek, ale także za pomocą projektora, monitora komputera, czy tak jak w tej chwili coraz więcej uczniów przynosi do szkoły tablety i na tych tabletach robi notatki, zapisuje sobie swoje rzeczy, odrabia prace domowe, więc jakby nie patrzył, nie da się przed tą cyfryzacją uciec. W związku z powyższym my też musimy wykorzystywać do naszej pracy nie tylko papier, ale także i komputer, projektor, telewizor.
Mhm.
I takie krótkie filmy, ale krótkie naprawdę, krótkie, kilkuminutowe filmy wprowadzające czy to kontekst historyczny, czy właśnie jakiś kontekst filozoficzny, czy, czy odnoszące się do jakichś dzieł sztuki, które korespondują z danym tekstem, czy z problemem, jaki się omawia, to to jest bardzo przydatne, bo to jest o wiele bardziej, um, przemawia do uczniów o wiele bardziej niż ilustracje w podręcznikach, tak? No, jeśli mamy taką możliwość, no to, to, to może od ilustracji możemy odejść, zwłaszcza jeśli te filmy dają tę możliwość właśnie wyeksponowania tych elementów, na które warto zwrócić uwagę. I a propos eksponowania tych elementów, to też bardzo, ja przynajmniej chętnie korzystałem z takich interpretacji tekstu, ale na ekranie z podświetlaniem tych elementów tekstu, na które trzeba było zwrócić uwagę.
No właśnie, a gdybym, gdybym tu wrócił trochę do tych klasycznych umiejętności też, czy uczniowie w dzisiejszych czasach, to może też bardziej nawet do historii będzie selekcja informacji, robienie notatek, wyciąganie tych kluczowych informacji.
No, z tym jest problem.
No właśnie, jak, jak to w tym momencie wygląda u uczniów?
Z tym jest problem i to chyba też trzeba y, pokazać i trzeba nauczyć. I bardzo dobre w tej chwili te graficzne Postaci notatek, bo oni wtedy uczą się właśnie tej selekcji i hierarchizowania tych, tak, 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 tych istotnych spraw.
Wybierania tego, co wartościowe, istotne rzeczywiście, a nie wszystko po prostu jak idzie.
Mhm. I wydaje mi się, że połączenie właśnie tych takich nowoczesnych środków, ale nie korzystanie tak od A do Z, bym powiedziała, tylko wybiórczo dostosowanie to do grupy, klasy, w zależności od tego, jak klasa pracuje. Bo za dużo y, tych środków cyfry, z cyfryzacją związanych może y, wpłynąć tak, że oni już tylko będą tą cyfryzacją i gdzieś gubimy słowo, a w języku polskim, no jakby nie mówić, słowo jest najważniejsze. Zresztą generalnie chyba, bo to jest narzędzie porozumienia. Więc tutaj ja bym powiedziała, żeby mieć możliwość wybrać to, co dla danej grupy jest dobre, bo młodzież chce, co się okazuje, mówić, chce coś robić, oni są dynamiczni i oni przy dłuższym oglądaniu niestety też się nudzą. Więc no, to nie to pokolenie, które wytrwało wykład.
Ale y, chciałbym zapytać o taką rzecz. Co w podręcznikach przeszkadza? A co może pomaga, jeśli chodzi o taką pracę codzienną? Bo gdzieś te podręczniki mimo wszystko są jakąś tam bazą.
Ja może króciutko tylko powiem z perspektywy nas, historyków tutaj. Bardzo się cieszymy, że jest dużo na przykład w podręcznikach tekstów źródłowych. Młodzież też to zwraca na to uwagę i bardzo chętnie na tych tekstach źródłowych pracuje. Duży zasób, że tak powiem, ćwiczeń również się znajduje pod każdym tematem. Bibliografia też. Młodzież bardzo chętnie teraz poszukuje też sama informacji. Wie, gdzie po prostu sięgnąć, są i strony internetowe podawane.
Mnie na stronach podręcznika przeszkadza, przeszkadzają te rozpraszacze. To znaczy to, że jest tekst, a wokół tego jeszcze, tak jak, jak to wygląda, prawda, ten ekran komputera, tak? Że tekst nie, jeszcze nie został domknięty, zakończony, a tu już jest jeden odsyłacz, a tam jest drugi odsyłacz, to na czerwonym, to na zielonym, to upstrzenie tego. Nie, nie, wydaje mi się, że czasami tego jest po prostu za dużo i my potem narzekamy, że młodzież nie potrafi uchwycić i stworzyć logicznego wywodu uporządkowanego, no ale trudno stworzyć logiczny, uporządkowany wywód, jeśli się jest ciągle atakowanym różnymi bodźcami.
Także tutaj może większe uporządkowanie, bo im jest trudno się skupić. Faktem jest, że jest to młodzież, która niezależnie od tego, jaki jest się główny temat, to ma tysiąc pytań naraz.
I zanim się ich doprowadzi do takiego właśnie wniosku, że może trzeba najpierw znać podstawę, a potem cała reszta się ułoży, bo to potrzebne jest, tylko na to potrzeba trochę czasu, skupienia. No i trochę nad tym skupieniem trzeba popracować. Więc jak połączyć tą teorię, praktykę z wyćwiczeniem pewnych umiejętności, żeby nie było takiego poczucia no, źle spełnionego <laughs> obowiązku.
Ja osobiście się nie trzymam siatki godzinowej, tylko obserwuję uczniów, czy oni już są na tym etapie, żeby pójść dalej, dlatego że chemia jest jedną wielką całością, więc jak nie mają podstaw, to dalej się nie da przejść. No, w nauczaniu stosuję różne metody, typu na przykład korzystam bardzo dużo z tekstów źródłowych, gdzieś tam z jakichś książek i korzystamy też z, z tabletów graficznych, dlatego że dużo informacji w tej chwili jest w wersji kolorowej, czego ja nie jestem w stanie pokazać, no bo wyposażenie szkoły na to nie pozwala. Nie jestem w stanie też zrobić wszystkich eksperymentów, bo pracownia chemiczna jest w takim stanie jak w większości chyba szkół e, średnich. Także głównie korzystamy z różnych źródeł. Na pewno nie ograniczamy się absolutnie do jednego podręcznika. Jeden podręcznik jest podstawą, ale oprócz tego korzystamy ze stron C K E. No i na tym bazujemy.
Mhm. A w innych przedmiotach matematyka?
To chyba my musimy jednak zrealizować podstawę programową, bo zakres zagadnień na maturze obliguje nas do tego, że trzeba wszystkiego uczniów nauczyć. Mój największy problem to jest, staram się odpowiedzieć już na pytanie, po co ja się w ogóle tego uczę, pani profesor? Po co mi to jest ta matematyka, do czego ona mi jest potrzebna? I momentami mam wrażenie, że na takie pytanie nie potrafię odpowiedzieć. I to jest, myślę, że na razie bolączka naszej edukacji, że my raczej nastawiamy się na rachunki, e, sprawdzanie wiedzy takiej czysto teoretycznej, bez zastosowania w praktyce, a nie mamy narzędzi, które by nas, nauczycieli, wspierały w tym. Byśmy praktycznie pokazywali dzieciom, że te rachunki można za chwilę przełożyć na coś, co przyda się im w życiu codziennym.
Mhm. A jak temat biologii wygląda?
Biologia też inna specyfika, bo też ogrom wiadomości i myślę, że u nas tak, ta, ta, tą podstawę też będzie, jakby realizacja tego wyznaczało wymagania egzaminacyjne, to przygotowanie do zrozumienia różnego rodzaju poleceń na maturze, umiejętności analizy wykresów, schematów. Oczywiście jak najbardziej też, bo to biologia, więc na życie jak najbardziej, ale uczniowie z klas rozszerzonych, którym zależy na tym, żeby ta matura była jak na najwyższym poziomie, no to chcą jednak mieć maturę z określonymi procentami i my w tym kierunku głównie działamy i dla nas Oczywiście jak najbardziej też różne źródła, tu jak najbardziej potwierdzam to wykorzystanie, to co mówiły Panie wcześniej, ale też dodatkowo kwestia tej głębokiej analizy przed maturą, długich tekstów, wykresów, zależności, ym, przyczyna, skutek, tego typu rzeczy.
Mhm.
Przedmiot informatyka to tak naprawdę w szkole średniej są dwa całkiem różne przedmioty. Jeśli mówimy o informatyce, której uczy się na poziomie podstawowym w klasach nieprofilowanych, to ja nazwałbym, że to jest przedmiot artystyczny. Natomiast przedmiot, którego uczy się na rozszerzeniu, informatyka rozszerzona, która później jest zdawana na maturze, to jest przedmiot, który należy do grupy przedmiotów ścisłych i jest to zupełnie inna specyfika niż ta informatyka podstawowa. Przedmiot ścisły, a więc i precyzja, a więc i dokładność, a więc algorytmiczność. No i ja przyznam, że podstawa programowa, wiadomo, jest jakimś takim wyznacznikiem, ale dużym wyznacznikiem dla mnie jest też to, czego, czego te dzieci, ta młodzież będzie potrzebowała na studiach.
Jak Państwo podchodzą do właśnie do cyfrowych narzędzi w podręcznikach, czyli tych takich rozszerzaczy, jeśli chodzi o treści z podręcznika?
U mnie korzystają non-stop. Czyli na zasadzie nawet jak czegoś nie wiedzą, no to mówię, włączcie internet, sprawdźcie, zobaczcie, czy to się zgadza, czy, czy nie. Właściwie bez tego byśmy nie byli w stanie przeprowadzić lekcji chemii, długich tekstów, bo jeżeli tekst ma dwadzieścia linijek, to nim bym go podyktowała, to by mi się lekcja skończyła. Więc po prostu no, albo zadania dostają y, i na telefonie odczytujemy je, albo na tabletach graficznych i rozwiązujemy, więc tutaj bez tego nie poradziłabym sobie.
Mhm.
W dzisiejszych czasach jednak mamy to pokolenie obrazkowe, więc na pewno od tych cyfrowych metod nie uciekniemy, ale jeżeli to połączymy razem z tą tradycyjną metodą, myślę, że to jest jak najbardziej korzystne.
Mi się wydaje, że bardzo dużo naszych uczniów korzysta z gotowych filmików. Kiedy są na lekcji, mogą zapytać nauczyciela, ale gdy wracają do domu i trzeba się zmierzyć z nauką, z odrobieniem pracy domowej, to czasami już ta wiedza wylatuje z głowy, więc myślę, że dużo korzystają, bo informują nas o tym, że korzystają z gotowych filmików, kiedy ktoś im wyjaśni, wytłumaczy, jak zrobić dane zadanie.
Szkoła to przykry obowiązek, czy jednak jest coś dobrego?
E, Myślę, że mogą być to dwie strony medalu, ponieważ o ile na przykład są bardzo interesujące lekcje i na przykład się czegoś, e, i uczymy się o, o czymś, co nas faktycznie interesuje, są też na przykład takie bardziej żmudne i takie po prostu, że po prostu przychodzimy tam, żeby tam być, żeby mieć obecność, żeby zdać. No to tego akurat nie lubię w szkole.
E, Ja uważam, że gdyby nie ludzie otaczający mnie tutaj właśnie, to szkoła byłaby przykrym obowiązkiem.
Szkoła to dla mnie zdecydowanie obowiązek, ale staram się go uczynić najbardziej przyjemnym, jak potrafię.
Na pewno nie nazwałem szkoły przykrym obowiązkiem, bo to jest jednak miejsce takiej socjalizacji, gdzie mogę spotkać swoich przyjaciół, pośmiać się, <laughs> więc naprawdę większość osób mówi, że nie lubi chodzić do szkoły. No tak, może im się tak wydaje, natomiast gdyby naprawdę nie chodzili przez dłuższy czas do szkoły, to raczej by za nią zatęsknili.
Ogólnie rzecz biorąc, to raczej powiedziałbym, że tak, z tym, że ja bardzo, bardzo sobie chwalę naszą szkołę konkretnie. Uważam, że bardzo dobra jest tutaj atmosfera, ale w szerszym spektrum na to patrząc, no to przede wszystkim po prostu polski system edukacji jest mocno wadliwy, żeby tak to nazwać. Jest na pewno bardzo wiele obszarów, gdzie można by, gdzie można by coś poprawić. No przede wszystkim ten natłok materiału, który jest, no, no, no to, to jest po prostu niemożliwe, żeby z każdego przedmiotu wyrabiać, bo to, no to, to nawet to, to nie dość, że trzeba by odpuścić całe życie społeczne, jakieś tam swoje pasje, to i sen.
Ja muszę powiedzieć, że dla mnie szkoła jest y, rzeczywiście jak drugi dom. Tak się mówi, ale dla mnie rzeczywiście tak jest. Ja zawsze, y, ja bardzo lubię spędzać czas y, w szkole i dla mnie to jest przyjemność, zwłaszcza być tutaj. To jest taki chyba jeden z lepszych okresów w moim życiu, więc zdecydowanie muszę powiedzieć, że szkoła i to liceum rozwija mnie.
Zdecydowanie przykry obowiązek.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
To pierwsze spotkanie, pierwsze rozmowy, początek EduSondy. W przeciągu najbliższych kilku miesięcy mamy nadzieję spotkać się z możliwie dużą grupą z Państwa i porozmawiać, wysłuchać Państwa opinii i wskazówek, eksperckich wskazówek, jeśli chodzi o to, w jaki sposób szkoła średnia powinna, mogłaby funkcjonować w przyszłości. Bardzo serdecznie w imieniu swoich koleżanek i kolegów, którzy odwiedzą Państwa placówki, zapraszam do takich rozmów. Do zobaczenia w szkołach.